Siemano wszystkim, jestem Kacper, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam moją replikę A S G. Tak, jest to A K siedemdziesiąt cztery, nie czterdzieści siedem, tak, tak jak tacy, nie chcę nikogo obrażać, idioci to mówią, gdyż A K czterdzieści siedem nie istnieje. Dobra. Replika jest z metalu. Zaraz wam to pokażę. Na przykład, zaraz wam to pokażę. Uderzę metalem o metal. Lufa jest z metalu, wszystko jest z metalu. To nie jest A B S, to nie jest plastik, to jest drewno. W, jak to się mówi, w wersji ze sklepu, którą kupiłem, był to A B S. Ale wziąłem, wymieniłem, yy, kupiłem w sklepie oryginalne części i zamieniłem. E, rączka jest plastikowa, tak jak w oryginale. Wzorowałem się właśnie rosyjskie znaczki. Yy, ciągły, pojedynczy. Składana kolba, teraz wam jej nie złożę, bo jest pasek bardzo dobrze naciągnięty, a nie chcę go znowu, nie chcę go luzować. Jest także możliwość zmiany ognia, czy, jak już mówiłem, ciągły, pojedynczy. Jest też hop-up, to to, że trzymam, kurde, nie widać, dobra, trzymam i na przykład przesuwam jeden, dwa, a wtedy mam dobry hop-up właśnie ustawiony, oj, więc ustawię go tak jak był, dwa do przodu, to jeszcze jeden, tak, jeszcze jeden, opa. Jak widzicie, to jest hop-up. Wszystkie przyrządy celownicze działają tutaj. A teraz moje magazynki. High cap pojemności pięćset kulek i low cap pojemności bodajże czterdziestu lub trzydziestu pięciu. Dobra. High capa, tak jak normalny magazynek, ładuje się tak, że się czepia tą yy, yy, no jakby zapadnie, nie wiem jak to się nazywa. Wsypuje się kulki i się zamyka. Potem się kręci. Tak. No i jak w oryginale się wkłada. Sobie go wypnę. W low capie normalnie szybko ładowarka, pyk, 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 trzy razy kulki naładowane, wkładasz Przeładowujesz i napierdzielasz. W tym momencie nie pokażę wam akumulatora, ponieważ y, jest u... Y, jest na, y, no po prostu kurde, y, po prostu się zdupcył, tak powiem, tak, zdupcył się. I na Gunfire lub na Taiwan Gun kupuję akumulator za pięćdziesiąt złotych z yy, przesyłką dwanaście złotych oraz kulkami dwadzieścia yy, gram gratis. Wiem, że to są no, kulki nie powinny. Ja korzystam y, z piętnastek, ale tak, no, na bliskie odległości fajne są dwudziestki. Bardzo fajnie latają. Dobra. I teraz chwilkę poczekajcie. Wezmę coś, yy, co wam pokażę, że to jest metal. Dobra, mam nożyczki. To nie jest plastik. Tak brzmi plastik. Tak brzmi metal. Drewno. Plastik. Drewno. Plastik. Pokażę wam, że to jest drewno. Odepnę wałeczek. I już można zobaczyć, że to jest drewno. Ja was nie oszukuję. To jest drewno. To jest metal. Wszystko jest tutaj zrobione z metalu. Oprócz chwytu i rączki. Jest tu także wycior, którego teraz wam nie wyciągnę, bo nie chcę, nie chce mi się po prostu. Testy, to nie wiem, za miesiąc, no, albo za na tydzień. Jak coś, jak będą testy, to dostaniecie powiadomienie ci ludzie, którzy mnie subskrybują. No a nawet yy, no a nawet yy, może będziecie mogli wygrać jakieś nagrody. Na przykład yy, nie wiem, yy, ja coś wymyślę. Jakąś grę komputerową lub yy, nie wiem, jakąś broń do dwustu złotych A S G, nie wiem, przed jakąś gazówkę albo coś, albo jakaś luneta do snajperki, jeśli ktoś potrzebuje. Zależy, zależy. A więc tak, jak już będzie ten konkurs, to wymagania są takie. Musicie polubić yy, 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 ten filmik, czyli dać po nim łapkę w górę, Yy, dać, zasubskrybować mnie, pisać w komentarzu gram, polubić mnie na Facebooku. Na Facebooku nie, bo nic tam nie mam na razie. Więc tylko zasubskrybować, yy, zalajkować ten filmik i no i po prostu wpisać w komentarzu gram. Tak? Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w nas- następnym odcinku serii A S G. Nara.